Cześć, tutaj Ada Jarczyk, czyli Gonna Travel. Witam Was w drugim odcinku Q and A. Jeśli nie oglądaliście pierwszego, pierwszy był na temat y, wyłącznie Wenezueli, to tutaj będzie odniesienie u góry powyżej. E, a ten odcinek jest poświęcony pytaniom, które mieliście do mnie, pytaniom jakimś tam ogólnym na temat podróży, e, więc jedziemy. Ale zanim przejdę do pytań, to jeszcze chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim świetnym, przecudownym patronom, którzy mnie wspierają, a także osobom, które może nie wspierają mnie w jakiś tam finansowy, ekonomiczny sposób, ale wspierają mnie udostępniając moje filmy, komentując, starając się po prostu gdzieś w jakiś sposób mi dopomóc. Wielkie, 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 wielkie dzięki. Doceniam po prostu każdą wiadomość, każdy komentarz, który zostawiacie. Czujcie się wszyscy uściskani ode mnie. Dziękuję. Więc zacznijmy od pytania, którego po prostu nie cierpię, mam potąd, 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 bo był taki moment, gdzie co drugi dzień po prostu ktoś mi zadawał to pytanie. A to pytanie brzmi, kiedy planujesz się wydostać z Wenezueli? I mnie po prostu już, po pierwsze, po pierwsze, yy, dlaczego mnie to denerwuje? Czy denerwuje, to może za dużo powiedziane, ale po prostu nie chce mi się na to odpowiadać. A dlaczego? Dlatego, że planowałam się wydostać z Wenezueli piętnastego marca i planowałam się później wydostać do końca maja. A później planowałam się wydostać w lipcu. Znaczy, nie planowałam, no myślałam, że otworzą granice w lipcu i się wydostanę. E, więc tak naprawdę już, już od dłuższego czasu nie myślę o tym. Nie czytam, nie słucham, e, nie dopytuję. Nie ma sensu, nie ma sensu. Na początku miały być granice otwarte w maju, później dwunastego lipca miało być otwarte lotnisko, później dwunastego sierpnia, dwunastego września, dwunastego października. Teraz mają być oczywiście otwarte kiedy? dwunastego listopada. Yy, I jakby co mi z tego? Co mi z tego, że ja co miesiąc będę sobie zmieniać plany i planować, dobra, okej, to już tego dwunastego listopada wyjeżdżam z tej Wenezueli. Po co? Za chwilę ktoś przyjdzie i powie, a no nie, jednak dwunastego grudnia. A to jest bardzo możliwe, ponieważ szóstego grudnia będą wybory parlamentarne, więc ja osobiście przypuszczam, że w listopadzie nic się nie otworzy, ani granice, ani lotnisko, więc, więc nie siedzę i nie zastanawiam się, po prostu jestem tutaj. Opierając się na swoim doświadczeniu, jaką efektywną formę nauki języka hiszpańskiego polecasz? Start od zero, jak było u Ciebie? Na ten temat na pewno nagram odrębny odcinek, bo chcę dokładnie jakby opowiedzieć. W skrócie mogę powiedzieć na ten moment, że zacznijcie od po prostu przeorganizowania swojego życia, Czyli na przykład ja jak zaczynałam, to zmieniłam wszystko, co mogłam na język hiszpański. Facebooka mam po hiszpańsku już od dwunastu lat, Gmaila mam po, po hiszpańsku od dwunastu lat. Wszystko, co możecie przeorganizować we swoim życiu, zmieńcie na język hiszpański. Oglądajcie filmy, oglądajcie filmy z hiszpańskimi napisami, oglądajcie filmy po hiszpańsku z polskimi napisami albo po hiszpańsku z angielskimi napisami. Wprowadźcie ten język we wszystkie etapy swojego życia. Słuchajcie muzyki po hiszpańsku. Jeśli was zainteresuje jakaś piosenka, yy, poszukajcie jej tłumaczenia, poszukajcie jej, jej, e, jej tekstu. E, I zaczniecie po prostu kojarzyć e, konkretne słowa, konkretne wyrażenia. E, sprawdźcie, żeby po prostu to, żeby ten język hiszpański was otaczał. E, myślę, że to od tego, od tego, od tego warto zacząć, a jakieś tam większe konkrety to to będę mówić gdzieś tam kiedyś, jak już nakręcę o tym konkretny, konkretny odcinek. Także bądźcie też cierpliwi, e, jeśli chodzi o, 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 o moje, moje, moje edytowanie i moje filmy. Proszę. Um, czym jest dla Ciebie, to, to takie, o tutaj mam takie życiowe pytanie, mm, życiowe, filozoficzne. Czym jest dla Ciebie stabilizacja i czy w ogóle jest? No właśnie ja ostatnio chyba tak myślę, że się do końca niedobrze odnajduję w stabilizacji, bo stabilizacja tak wiąże się u mnie z rutyną, a ja chyba niedobrze funkcjonuję w rutynie. Ja lubię, ja lubię jak codziennie coś się dzieje, coś innego się dzieje. Eee, wtedy jakby po prostu mam power i motywację do działania i po prostu czuję, że żyję. Eee, więc taka stabilizacja jest jakby trochę takimi ramami, które gdzieś mnie ograniczają. Wydaje mi się, że na ten moment e, stabilizacja dla mnie to jest taka świadomość, że gdzieś tam mam jakieś miejsce, e, do którego mogę wracać, mam jakąś taką swoją bazę, która jest, e, jest takim moim zabezpieczeniem, że mam, mam gdzie wrócić po prostu. To jest dla mnie w tym momencie stabilizacja, aczkolwiek to nie do końca jest definicją e, stabilizacji. Czy wolisz robić zakupy na Burku czy Kapłanówce? To jest pytanie do osoby z Tarnowa. E, powiem szczerze, że z reguły nie robię zakupów ani na, bur- na Burku, ani na Kapłanówce. Jeśli już, to częściej chyba na Burku jednak, bo, bo, bo jest w centrum, no i, no i tam przy, przy Wielkich Schodach, przy rynku ogólnie, też Urząd Pracy niedaleko jest, a ja w Urzędzie Pracy y, często się pojawiałam. <laughs> więc, y, więc pewnie na Burku, no, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie mój kochany Tarnów. Czym montujesz filmy na telefonie? Więc u mnie z montowaniem to wygląda tak. Ja nagrywam GoPro, więc na początku co robię? Ściągam filmy z GoPro do aplikacji GoPro w telefonie. I aplikacji GoPro używam do, do cięć.
bo jest dość dokładna i potrafi mi zrobić cięcie w tym momencie, gdzie dokładnie chcę. I jak już zrobię cięcia, poprawiam też trochę kolorystykę, żeby to jakoś lepiej się prezentowało i później ściągam ten film u siebie na telefonie i wrzucam ten film do aplikacji InShot. I w InShocie tak naprawdę robię wszystko pozostałe, czyli e, dodaję muzykę, dodaję napisy, dodaję tekst, dodaję e, te jakby napisy końcowe z podziękowaniami dla patronów, więc, więc tak naprawdę montuję przez dwie, e, dwie aplikacje. No i z tym też jest kolorowo, bo czasem jak jest duży film, ostatni film, który miał dwadzieścia sześć minut e, z kolejki o, do stacji benzynowej, był koszmarem, ponieważ był tak duży, że nie mogłam go zapisać, ściągając go z aplikacji GoPro, która lubi stroić fochy, lubi stroić fochy, powiedzmy to tak. Więc musiałam ten film przeciąć na pół, ściągnąć jedną część, później ściągnąć drugą część. Oczywiście to wszystko trwa, to nie jest pięć minut i voilà, tylko to trwa nawet czterdzieści minut, godzinę, żeby taką, taki film ściągnąć. Ściągałam dwa, dwie części, później musiałam je połączyć, przy czym musiałam połowę swojego telefonu wykasować ze zbędnych aplikacji, przerzucić w ogóle jakieś zdjęcia i, i rzeczy z telefonu na jakieś stare karty y, pamięci, zrobić w ogóle miejsce na film, który w sumie miał gdzieś, nie wiem, siedem gigabajtów. No więc, więc tak, no i później jeszcze edytowanie tego w InShocie, znowu ściąganie tego i ładowanie na, na, na YouTube'a zajmuje jakieś dwanaście piętnaście godzin, więc no to jest dość pracochłonne. Uczę się, bardzo się uczę cierpliwości przy tym. <laughs> Więc tak to jest z edytowaniem filmów. A ktoś pyta, kiedy kolab z Robertem Makłowiczem? No, ja nie wiem, czy Robert Makłowicz e, będzie chętny na kolab e, z Gonna Travel. Jeśli Robert Makłowicz będzie chętny na kolab z Gonna Travel, to jak najbardziej ja jestem chętna. I e, Czaro, mam nadzieję, że w końcu e, zadzwonisz do pana Roberta w mojej sprawie, bo obiecałeś mi, obiecałeś mi, że mi załatwisz i no i czekam. Jak wygląda twój typowy dzień w Caracas? Co robisz na co dzień w Caracas? Zakładam, że kręcenie vlogów i ich edytowanie nie zajmuje całego czasu. No, jakby to em, powiedzieć, zajmuje mi bardzo dużo czasu. Kręcenie vlogów i edytowanie vlogów, e, tak. Bardzo dużo czasu mi zajmuje. <laughs> Na serio, e, zajmuje mi dużo czasu, bo no, nad takim jednym odcinkiem, no to To się tak wydaje, jak ktoś ogląda, ja to wiem, bo ja to sama nawet oglądam jakiś tam swój film i tak sobie myślę, kurczę, no takie zedytowanie tego to nie powinno mi zająć dłużej niż dwie trzy godziny. A potem faktycznie y, siedzę i edytuję coś cały tydzień. E, bo jeszcze w międzyczasie też pojawia się mnóstwo problemów, tutaj się nie chce coś ściągnąć, tutaj się nie zapisało, tutaj trzeba od nowa, tutaj y, aplikacja stroi fochy i tak dalej, i tak dalej, więc schodzi dużo czasu. Oczywiście poza kręceniem vlogów i e, ich edytowaniem też robię inne rzeczy, ale tak myślę, że taki odcinek na temat, taki mój, powiedzmy przykładowy, typowy dzień, zrobię vlog dla patronów, więc jeśli ktoś chce taki odcinek zobaczyć, zobaczyć jak wygląda mój typowy dzień. Ja też nie lubię się specjalnie obnażać i to też nie jest Gonna Travel reality show, ale taki odcinek nakręcę dla patronów i dla takich osób, które też mnie wspierają, więc e, dla chętnych, jak ktoś będzie chciał oglądać, to zapraszam na Patronite'a. W podróże. Jakie są realne koszty takiego podróżowania? Ile trzeba mieć, by móc tak jeździć po świecie? Ale jakiego podróżowania i jak jeździć po świecie? Bo jakby spektrum w ogóle tego jest tak, tak szerokie. Bo nawet mówiąc o tanim podróżowaniu, no to możemy ym, mówić o osobach, które są kompletnymi wariatami, jeżdżą wszędzie na stopa i na przykład śpią na ławkach w parku albo rozkładają namiot po prostu gdzieś przy drodze. I tutaj e, pozdrawiam mojego przyjaciela Kubę z kanału Fit on Trip. Oczywiście tutaj gdzieś wrzucę jakieś odniesienie do jego, do jego kanału e, i w opisie tak samo wrzucę, żebyście mogli poznać Kubę, bo jest cudownym e, człowiekiem. I Kuba właśnie jest totalnym wariatem i Kuba tak podróżuje. Kuba śpi na ławkach w parku, e, gdzieś z maczetą pod pachą. No, są osoby, które, które chcą tanio podróżować, ale nie wyobrażają sobie e, dzielić pokoju e, w hostelu z piętnastoma innymi osobami. One chcą mieć zawsze swoją przestrzeń. Może to być e, niski standard, ale chcą mieć swój pokój albo swoją łazienkę. Albo nie muszą mieć swojej łazienki, ale chcą mieć swój pokój. Więc jakby to jest ciężko tak powiedzieć. No ale jeśli chodzi o mnie, no to ja też korzystam e, bardzo często z form wolontariatu, e, gdzie w jednym miejscu na przykład zostaję dłuższy czas. Czasem są to na przykład wolontariaty w hostelu, gdzie spędzam miesiąc czasu, pracując na przykład na recepcji po kilka godzin dziennie w zamian za zakwaterowanie e, albo w zamian za zakwaterowanie plus jakiś tam posiłek. I automatycznie już odchodzą mi koszty płacenia za nocleg, bo już mam ten nocleg jakby za, za, zapewniony w zamian za moją pracę. Więc takich form ja również się podejmuję i też lubię zostawać w jednym miejscu na dłużej. Więc to jest ciężko, naprawdę ciężko odpowiedzieć na takie pytanie, I jeśli chodzi o zgłębienie tego tematu, to gdzieś kiedyś również obiecuję, że też taki odcinek powstanie, gdzie opowiem dokładniej, jak to jest w moim przypadku, bo to absolutnie nie mogę wypowiadać się za wszystkich podróżników, bo każdy podróżuje na swój sposób. Właśnie też właśnie podobne pytanie, skąd bierzesz środki na utrzymanie się teraz w Caracas? No właśnie, trochę już tak na takich oparach, oparach jadę, jeśli chodzi o oszczędności. Ehm, no i co, no trzeba będzie zacząć kombinować. Starałam się gdzieś um, zrobić materiał, w sumie zrobiłam materiał dla jednej z telewizji. Troszeczkę mi pieniążków wpadło, ale to było kilka miesięcy temu. Um, no i staram się gdzieś dotrzeć różnymi sposobami, żeby, żeby no coś ogarnąć sobie, bo jestem, no jeszcze, jeszcze, jeszcze są te opary, no jeszcze są te opary, no. <laughs> Ale oczywiście nie mogę tutaj nie wspomnieć o cudownych osobach, które mnie wspierają przez Patronite'a, ale również e, liczne wpłaty, które dostałam od, od, od kilku osób na, na PayPalu, e, na, na moje konto bankowe, więc e, dziękuję, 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 dziękuję raz jeszcze za, za tą pomoc, bo naprawdę przydaje się. Jak tam w miłości? No w, no w miłości bardzo dobrze, dziękuję za pytanie. Yy, bardzo dobrze, bo staram się znajdywać dobro w każdym człowieku, którego spotykam na swojej drodze i staram się po prostu pokochać każdego na swój sposób. Czuję, że po prostu możemy siebie nawzajem każdy po prostu pokochać. No. Dlaczego to musi być takie w ogóle wow, jakieś po prostu zarezerwowane coś dla jednej osoby albo dla jakiejś wąskiej grupy osób, albo tylko dla rodziny i nie więcej, albo tylko dla rodziny, tylko dla najbliższych znajomych, a tego nie, nie, nie lubimy, bo nam nie pożyczył kiedyś tam pieniędzy. Nie, wydaje mi się, że, że warto się otwierać w tej kwestii na wszystkich po prostu. I to tak, no aczkolwiek to tak dziwnie może wszystko brzmi w tej wypowiedzi mojej, ale no ale co, no nikt nie powiedział, że nie jestem dziwna. Więc to chyba um, tyle tych pytań, które mieliście do mnie. I znowu, jeśli macie więcej pytań, które chcielibyście zadać, to piszcie w komentarzach pod tym filmem i znowu jak się uzbiera jakaś konkretna ilość, to znowu siądę i, e, no i Wam popowiadam co nieco, jeśli macie taką ochotę, czemu nie. E, w międzyczasie oczywiście pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja i wspierajcie, wspierajcie Gonna Travel. Gonna Travel rośnie, rośnie w siłę i e, tutaj właśnie też chcę zakomunikować, e, to będzie pierwszy komunikat oficjalny, że powstaną albo już powstają, być może zanim zedytuję ten film, to już będą powstawać E, koszulki na przypale albo wcale, oczywiście z logo Gonna Travel, e, które będzie można zakupić i tym samym troszeczkę mnie wesprzeć. Ja się bardzo cieszę, że takie koszulki powstaną na przypale albo wcale, bo to jest e, taka dewiza w ogóle i slogan tego kanału zresztą od samego początku. E, Wenezuela Gonna Travel to jest na przypale albo wcale. Od samego początku, mam nadzieję, że też do samego końca. Więc cieszę się strasznie, że takie koszulki będą i e, no jak będzie projekt, to jak najbardziej e, będę udostępniać na Facebooku, na Instagramie. Jeśli ktoś nie ma Facebooka czy Instagrama, e, piszcie, piszcie maila, ja Wam chętnie wyślę zdjęcie, e, jak taka koszulka wygląda. E, jak będziecie chcieli, to oczywiście również będziecie mogli sobie zakupić. No i oczywiście w dalszym ciągu można zostać moim patronem. Ja swoich patronów po prostu zagarniam, tak, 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 trzymam blisko, blisko, blisko. Mamy grupę na Facebooku, e, która też się fajnie rozwija, więc mam nadzieję, że więcej osób będzie dołączać, bo robi się coraz fajniej, że jeśli ktoś jest zainteresowany i chciałby, no to jak najbardziej Patronite działa i hula. No i chyba tyle, no nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam cudownego, pięknego dnia lub wieczoru, lub weekendu, lub życia. Yy, już tak filozoficznie się zrobiło. Po prostu, no, trzymajcie się, dbajcie o siebie i czujcie się uściskani od pewnej Ady, która utknęła w Wenezueli. Buziak. Jeszcze zrobię prezentację koszulki, jak to ma wyglądać, jak to będzie wyglądało. Będzie mm, oczywiście napis na przypale albo wcale, to jak tutaj. I z tyłu, tutaj na karku pojawi się logo Gonna Travel, żebyście przypadkiem nie zapomnieli. No to po robocie. <laughs>